Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, dziś w Ewangelii Pan Jezus uczy nas tej najpiękniejszej modlitwy, modlitwy z nieba Ojcze nasz, którą zapewne, skoro jesteśmy tu wszyscy razem w świątyni na mszy świętej, nieraz w ciągu dnia odmawiamy. Zechciejmy jednak postawić to pytanie nieco zmienione, ale jakże aktualne, które Bóg postawił Abrahamowi. Czy w tym kościele, wśród nas znajdzie się chociaż dziesięciu, którzy wypowiadają te słowa nie tylko ustami, ale całym swoim życiem? Ojcze, Ojcze nasz. My nie jesteśmy sierotami, porzuconymi gdzieś na krańcu świata, zapomnianymi przez Boga. My jesteśmy przez Chrzest Święty jeszcze bardziej w sposób do najgłębszy włączeni w Królestwo Boże. Co więcej, jesteśmy dziedzicami owego Królestwa. A Bóg w niebie jest naszym prawdziwym Ojcem. Łatwo to powiedzieć, można o tym wiedzieć, ale czy my żyjemy jak dziedzice Królestwa Bożego? Czy czasem ograniczamy to ojcostwo Boga wobec nas tylko do tych kilku chwil modlitwy czy niedzielnej mszy świętej? Kolejną niedzielę synodalną zostaliśmy wezwani do tego, aby rozważyć kwestię naszego świadectwa. I to jest właśnie to pytanie, czy ja jestem dzieckiem Boga i czy żyję jak dziecko prawdziwego i kochającego Boga? Czy po mnie można poznać mojego Ojca w niebie? Dzieci często są podobne do swoich rodziców, mają podobne do rodziców nawyki, a my? W dzisiejszej Ewangelii przed tym pięknym, przed tą piękną nauką Pana Jezusa, w której ukazuje nam tę modlitwę Ojcze nasz, uczniowie mówią do Niego: Panie, naucz nas modlić się. A ponieważ każdy kapłan jest tym, który przedłuża misję Chrystusa na ziemi i przez swoją posługę ma świadczyć o Chrystusie i przy samym ołtarzu, gdy stoi w ornacie, mówimy, iż jest drugim Chrystusem, to również każdy kapłan musi odpowiedzieć na to wezwanie was. Naucz nas modlić się, bo po to jesteśmy.
I dlatego dziś w odpowiedzi na to pierwsze pytanie, na ten problem o to, czy my żyjemy jak dzieci Boże, chcę wam wszystkim zaproponować taką modlitwę, która jest kluczowa do tego, abyśmy mogli zmieniać swoje życie i abyśmy mogli stawać się autentycznymi świadkami wiary, a nie wiarę zostawiać tylko na ustach. A tą praktyką jest znana przecież od wielu wieków w Kościele praktyka rachunku sumienia. Czy ktoś z was, umiłowani, czyni codziennie wieczorem rachunek sumienia, czy nim rozpocznie pacierz, czy to należąco, czy to na stojąco, czy na siedząco, czy na klęcząco, to jest kwestia obojętna, czy choć na chwilę zatrzyma się nad całym dniem i zapyta się Boga i siebie, jak ten dzień minął? To jest bardzo ważna praktyka, której szczególnym nauczycielem w Kościele był święty Ignacy Loyola i według jego nauczania, według jego osobistego doświadczenia i własnej praktyki chciałbym wam dzisiaj zaproponować tę modlitwę codzienną, modlitwę, którą najlepiej odmówić sobie, uczynić wieczorem po całym dniu, kiedy już mamy chwilę spokoju, kiedy klękamy do wieczornego pacierza, nim go rozpoczniemy, warto pójść według świętego Ignacego Loyoli takimi pięcioma krokami, które pozwolą nam zmienić coś w naszym życiu i wierzyć w siebie. Jakie to są kroki? Otóż święty Ignacy mówi, iż rachunek sumienia powinien składać się z wdzięczności, z prośby o światło Ducha Świętego, o rozeznanie, z refleksji, z prośby o przebaczenie i z postanowienia poprawy. Zatem wieczorem, gdy będziesz chciał rozpocząć rachunek sumienia, nie zaczynaj od razu od swoich grzechów. Nie biegnij od razu do tego, co złego w twoim życiu, ale najpierw popatrz, jak bardzo przez swojego Boga zostałeś obdarowany. W dzisiejszej Ewangelii słyszeliśmy przecież, iż jeśli ojcowie ci na ziemi, chociaż przecież źli są, bo wielokrotnie upadają, mają grzechy, to kochają swoje dzieci i nigdy by swojemu dziecku nie chcieli zrobić krzywdy, ale zawsze chcą obdarzać dzieci dobrymi darami, to o ileż bardziej Ojciec nasz, Bóg, który jest miłością, pragnie nas obdarowywać od samego początku dnia, kiedy tylko otworzymy nasze oczy. Bóg już wtedy chce nam ukazać swoje błogosławieństwa, chce nam je dać i nas prowadzić. I pierwszy moment tego rachunku sumienia to zwykłe popatrzenie na to, za co ja chcę Bogu podziękować. W ogóle za to, że żyję, że mam wiarę katolicką, że jestem ochrzczony.
Że mam co jeść, że Kościół mam tak blisko i w każdej chwili mogę się pomodlić, że nie brak jeszcze kapłanów, którzy mogą wyspowiadać, odprawić mszę świętą. Można modli- dziękować i za rodzinę, można także dziękować za trudne sytuacje, ale to już jest wyższy poziom. Niemniej pierwszy warunek rachunku sumienia to wdzięczność Bogu. Zobaczyć, że On naprawdę w moim życiu działa. Drugi krok to prośba o światło, o to, byśmy mogli dobrze rozeznać, jaki był miniony dzień. I ta prośba do Boga, którą kierujemy w tym drugim kroku, jest bardzo ważna, ponieważ chroni nas przed takim strasznym, straszną postawą, która się nazywa samowystarczalność. My często myślimy, że sami się uporamy z grzechami, że sami będziemy w stanie się poprawić, że sami się wręcz zbawimy. Ale nie, trzeba w pokorze najpierw poprosić, a przecież Bóg, i słyszeliśmy to w dzisiejszym psalmie, zawsze nas wysłuchuje. Potwierdza nam to Ewangelia, proście, otrzymacie. Ale święty Łukasz Ewangelista dodaje, iż jeżeli będziemy prosić, to Bóg zawsze udzieli nam ducha, jeżeli o tego ducha będziemy prosić. Zatem w tym drugim punkcie nie mamy prosić o sprawy doczesne, ale o ducha, który pozwoli nam dokonać rozeznania. I trzeci etap codziennego rachunku sumienia to właśnie owo rozeznanie. Trzeba się zatrzymać, jak mówi święty Ignacy, wydarzenie po wydarzeniu w ciągu całego dnia prześledzić. Oczywiście zobaczymy, że wtedy nieraz żeśmy upadli i nie słuchaliśmy woli Bożej, ale w tym rozeznaniu chodzi o coś więcej, nie tylko o to, żeby sobie zrobić listę grzechów z danego dnia, ale żeby wejrzeć w swoje serce i w to, co w tym sercu się działo w różnych momentach naszego życia. Ponieważ nasze serce porusza się pod wpływem dwóch natchnień. Są te natchnienia pochodzące od Boga, które są dobre i do dobrego nas prowadzą, ale są także natchnienia, które pochodzą od kusiciela. I my często nie jesteśmy w stanie ich tak od razu rozróżnić i zauważyć, za czyim głosem ja idę. I tylko rachunek sumienia codzienny pozwala nam odkryć to i nauczyć się siebie, a także nauczyć się słuchać Boga w sobie. Kilka przykładów. Na przykład kobieta, która Idzie do pracy, ma bardzo dużo obowiązków, codziennie dotykają ją najróżniejsze problemy. Ma problem z mężem, ma chore dziecko, jest przemęczona, musi sama o wszystko zadbać, nie ma już siły. I w swojej pracy widzi koleżankę, która także jakoś od kilku dni jest dość blada, jakby niewyspana, coś ją trapi, nęka. I nagle naturalny odruch, podejdę do niej, zapytam się, co jej jest, co jej dolega, może jej pomóc. I drugi odruch, ale przecież jak podejdę, to ona jeszcze zacznie się mi żalić, jeszcze mnie o coś poprosi, a ja sama mam tyle problemów, że już nie będę sobie dokładała. Zobaczcie, mieliśmy w tym przykładzie dwa odruchy. Pierwszy pochodził od Boga. Odruch do czynienia dobra, do pomocy, do tego, abyśmy byli dla siebie kochającymi się bliźnimi. Drugi zaś to odruch pochodzący od złego, który poruszył pychę ludzką, który powiedział: nie, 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 nie będę, nie będę się narażać, wolę zająć się tylko swoimi sprawami. O, jeśli my nikomu nie będziemy pomagać, nigdy nie oczekujmy, że ktoś nam pomoże. Nie mamy wtedy do tego prawa. Umiłowani, a czystość to dzisiaj bardzo poważny problem. I wiele ludzi, szczególnie młodych, spowiada się z tych grzechów, bo internet, telewizja, ogólna rozwiązłość w tej kulturze sprawia, że człowiek współczesny nie radzi sobie z tą sferą i bardzo często popada w straszne grzechy przeciwko czystości. I znowu rachunek sumienia ma nam pomóc, abyśmy zobaczyli, kiedy to się zaczyna, kiedy diabeł daje nam to pierwsze złe natchnienie, poruszenie, kiedy pokazuje nam jakiś obraz, kiedy daje nam jakąś nieczystą myśl, bo to jest moment, aby walczyć z grzechem nieczystym, a nie wtedy, kiedy już wszystko w człowieku jest rozbudzone. Wtedy włączyć hamulce jest bardzo ciężko, ale przez rachunek sumienia możemy się nauczyć, aby ten problem dławić w samym zalążku, w początku, bo to jest sukces walki o czystość. Ale jeżeli pójdziemy spać szybko i pospiesznie, zmawiając pacierz albo i nie, to nigdy nie będziemy w stanie podjąć pracy w tej sferze nad sobą. Jeszcze inny przykład dotyczy jakże powszechnego grzechu obmowy. Przecież chyba każdemu z nas zdarzyło się to i wiemy, że ten grzech się bardzo często powtarza, bo my bardzo mamy dużą skłonność do tego grzechu. Obmawiamy, obmawiamy i co?
I znów przez rachunek sumienia możemy zobaczyć, kto tak naprawdę jest dla nas problemem, w jakim środowisku nam się to najczęściej zdarza, co wtedy, jaka jest pierwsza myśl, która prowadzi nas do obmowy, jak zachowuje się nasze serce wtedy. W ogóle jesteśmy w stanie zobaczyć skalę problemu, a może ktoś odkryje jakże powszechną prawdę o tym, że obmawiając często usprawiedliwiamy siebie, komuś wytykając tak naprawdę własne wady. Mam nadzieję, że już rozumiecie, o co chodzi w tym rozeznawaniu. Nie tylko liczę moje grzechy, ale przede wszystkim patrzę w głąb siebie, patrzę na moje serce, na te poruszenia wewnętrzne, które wtedy mają miejsce przez cały dzień. I gdy już człowiek popatrzy na swój dzień, musi, powinien za to przeprosić. Po prostu jak dziecko, które nie słuchało taty, powinno przeprosić, tak samo i my naszego Boga w niebie. I tutaj wychodzi tak naprawdę problem z rachunkiem sumienia, bo my nie dlatego omijamy codzienny rachunek sumienia, że nie mamy czasu, choć tak zapewne wszyscy byśmy powiedzieli, ale często omijamy go dlatego, że boimy się prawdy o sobie, że wolimy o wielu rzeczach zapomnieć, przemilczeć, nie chcemy ich dotknąć, nie chcemy ich Bogu pokazać. I nawet nam czasem pasuje to szybkie tempo życia, bo dzięki niemu zapominamy, nie czynimy refleksji i żyjemy bezmyślnie. A Bóg nam naprawdę chce przebaczyć, jeśli tylko my Go o to poprosimy z żalem, jeśli sami będziemy zdolni do przebaczenia innym, to jest Ojciec, który nie zachowuje się jak my. Gdybyśmy my kogoś skrzyczeli, obrazili, to zapewne balibyśmy się, że nam odda, bo to człowiek. Ale Bóg nie zachowuje się tak jak my. On nie oddaje. On się nie denerwuje. On się tylko smuci, że nie chcemy być szczęśliwi i popadamy w coraz większe grzechy. Dlatego przebaczy nam, nawet gdybyśmy codziennie przychodzili do Niego jako synowie marnotrawni, gdy powiemy szczerze i całym sercem: Ojcze, Jego ramiona zawsze będą otwarte, bo są to ramiona przybite do krzyża. I ostatni etap rachunku sumienia to postanowienie poprawy. I znowuż po spowiedzi zawsze mówimy: postanawiam poprawę. I co? I nic z tego nie wychodzi. Dlaczego? Dlatego, że mówimy ogólnie. Dlatego, że chcemy się poprawić ze wszystkiego, a to do niczego nie prowadzi. Nie da się poprawić ze wszystkiego. Więc po całym dziennym, po rachunku sumienia z całego dnia, gdy mówię, że chcę postanowić poprawę, to postanowienie musi być konkretne, a ten konkret musi być bardzo mały, taki, który będziemy w stanie wykonać następnego dnia czy w najbliższych dniach.
Może to być jakaś dodatkowa modlitwa, może to być jakiś post, najlepiej od mediów, post, który będzie prowadził do ciszy. Może to być jałmużna, która będzie polegać na tym, że nie dam komuś pieniądze i będę miał święty spokój, ale dam komuś swój czas, swoje zainteresowanie, swoje siły. Umiłowani bracia i siostry, po co rachunek sumienia? Czy warto te około piętnastu minut albo daj Boże więcej codziennie zatrzymać się? Warto. Po pierwsze, jeśli człowiek podejdzie do tego naprawdę autentycznie, to po kilku miesiącach takiego rachunku sumienia będzie miał więcej czasu, bo zacznie się uczyć tym czasem gospodarować, bo zobaczy, ile czasu marnuje na błahostki, głupoty i nie daj Boże grzechy. To bardzo ważne, bo wszyscy chcemy mieć więcej czasu. Po drugie, jego spowiedź sakramentalna, twoja spowiedź sakramentalna, jeśli będziesz czynił rachunek sumienia, będzie lepsza, będzie bardziej owocna. Twoje przygotowanie będzie miało zupełnie inną jakość i twoja radość z odpuszczenia grzechów będzie zupełnie inna. I po trzecie, staniesz się dzieckiem Boga, które nie tylko mówi Ojcze, ale żyje jak dziecko Boga i staje się do swojego Taty Niebieskiego coraz bardziej podobne. Jakże pięknie wtedy powiedzieć te słowa: Ojcze, Ojcze nasz. Amen.